Narodowe Święto Niepodległości 11 listopada Brodniczanie obchodzili uroczyście na Dużym Rynku oraz w Pałacu Anny Wazówny, gdzie starosta brodnicki Piotr Boiński oraz burmistrz Brodnicy Jarosław Radacz zaprosili przedstawicieli środowisk społecznych, mundurowych oraz samorządowców.
Z okazji Dnia Niepodległości życzę wszystkim Państwu, aby dla każdego z nas wolna i suwerenna Polska była miejscem szczególnym, do którego zawsze warto wracać, gdziekolwiek wichry losu nas poniosą. Życzę również nam wszystkim, abyśmy zawsze, idąc wzorem naszych przodków dla bezpieczeństwa i dostatniej przyszłości naszej ojczyzny, już tu, na poziomie lokalnej społeczności, potrafili wznieść się ponad podziałami, zarówno dla nas samych, naszych dzieci, jak i dla kolejnych pokoleń naszych rodaków.
Uroczystość była okazją do nagrodzenia mieszkańców Brodnicy, jak i powiatu brodnickiego, którzy w sposób szczególny zasłużyli się do rozwoju swojej małej ojczyzny.
Wyróżniał dzisiaj pan burmistrz swoimi nagrodami, wyróżniał powiat brodnicki. Na wniosek różnych instytucji, zarządu, rady te osoby zostały wyróżnione. Uważamy, że ci dzisiaj nagrodzeni przez powiat brodnicki to jest awangarda tych społeczników, historyków, działaczy kulturalnych. Powinniśmy o nich przy tej okazji tego święta pamiętać, bo to są ludzie, którzy tworzą przede wszystkim to nasze poczucie tutaj bycia w tej społeczności. Dlatego warto ich zawsze docenić.
Na brodnickim rynku odbył się okolicznościowy capstrzyk IV Pułku Chemicznego z odczytaniem apelu pamięci i salwą honorową.
Czołem, żołnierze!
Stajemy dziś do apelu pamięci w Brodnicy na Dużym Rynku, aby czcić wszystkich rodaków, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Niepodległość Brodnica odzyskała dopiero 18 stycznia 1920 roku. Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar, swoje życie, a ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu!
Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz!